Andruszkiewicz Piotr.
Szanowni Państwo, interesuje mnie konkretnie piątka, stoisko informacyjno-promocyjne. Argumentuję to tym, że skoro stoisko nie handluje albo reklamuje jakiegokolwiek pracodawcę, taka e, działalność niegospodarcza powinna być zwolniona z takiej opłaty. Jest to otwarcie się przodem do turystów, zachęcające do korzystania z przeróżnych usług. Taki wniosek mam o wydzielenie tutaj punktu czwartego i stoiska informacyjno-promocyjne zrobić oddzielnie z opłatą symboliczną złotówkę. Jeszcze mam jedną propozycję. Szanowni Państwo, jednym z ważniejszych problemów Giżycka, jakby nie było w Giżycku, w wakacje jest to, że dużo turystów schodzi z łódki, idzie do Biedronki i wraca na łódkę. Z wózkiem. Z wózkiem. I teraz tak, a może gdyby i tak niewielką opłatę pięć złotych za metr kwadratowy za ogródek gastronomiczny, gdybyśmy ją obniżyli, to zachęciłoby to więcej przedsiębiorców otworzyć się na tych turystów i po prostu ich zapraszać. Na pewno odsetek takich turystów zostawiających pieniądze w bardzo atrakcyjnie wyglądających, z muzyką, z kwiatami ogródkach gastronomicznych by się zwiększył przy każdej restauracji tak naprawdę w Giżycku.
Po to właśnie wprowadzamy opłaty za zajęcie pasa drogowego, żeby tego typu działalności w pasie drogowym unikać. To jest raczej działalność niepożądana. W Giżycku jest bardzo dużo miejsc do handlu w czasie sezonu letniego. Biorąc pod uwagę tłok, jaki panuje w Giżycku latem, wolałbym zostawić nieużytkowany do takich celów.
Jeżeli ktoś zajmuje, decyduje się na zajęcie pasa drogowego, ma takie prawo, ale za odpowiednią opłatą, bo on osiąga dochody. Jeżeli ktoś ekstra chce sobie powiększyć o na przykład, nie wiem, dwadzieścia metrów kwadratowych swój ogródek i zajmuje pas drogowy na dwa czy trzy miesiące, no to siłą rzeczy za taki, w cudzysłowie, luksus musi zapłacić. Takie jest moje zdanie.